Tak, dzień dobry, to już mamy misję szóstą, Dijon. Kończymy pomału kampanię w Europie, w której agresorem byli Niemcy i mieli wielką dominację. Teraz przejdziemy do zakończenia wybrzeża kanału La Manche. Tu zdobyłem wtedy Calais i przejdziemy do Dijonu. Nie wiem czemu, ale zawsze wolałem w tego Dijona grać, bo więcej na tym można było tu punktów, z tego co pamiętam, zarobić. Więcej tu miast jest, miasteczek, gdzie można po punkty.